dwa tysiące dziewiętnasty miał być rokiem, w którym przeczytam pięćdziesiąt dwie książki. Nie przeczytałam i na podstawie tej historii chcę Ci opowiedzieć, jak nie stawiać sobie celów. Cześć, z tej strony Monika Torkowska, witam Ciebie w kolejnym odcinku podcastu Między Wskazówkami. Zbliżamy się do sześćdziesiątego. Podcast Między Wskazówkami to taka audycja, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać, jak się chce. Jak już wiesz ze wstępu, miałam taki cel, żeby w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeczytać pięćdziesiąt dwie książki. No i ten cel narodził się pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Ach, być może zapytasz, dlaczego w ogóle taki cel? A ja ci odpowiem teraz, że <laughs> z perspektywy czasu nie wiem, bo był on dosyć mocno nieprzemyślany. Wydawało mi się to, nie wiem, fajne, intrygujące, ciekawe. No cóż, dwa tysiące dziewiętnasty rok okazał się dla mnie dosyć wymagający, ponieważ kupiliśmy mieszkanie i rozpoczynały się w dwa tysiące dziewiętnastym roku prace związane z jego układem, tak to nazwijmy. Ja też wtedy jeździłam do Warszawy na szkolenia i no przyznaję, te wyjazdy były <laughs> bardziej wymagające niż sądziłam. A później doszłam do wniosku, że chciałabym założyć swój blog. I tak w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku na monika torkowska kropka com pojawił się pierwszy artykuł. No i cóż, ten cel mi się troszeczkę rozmył. No i dlaczego on w ogóle nie wyszedł? Pierwsza taka zupełnie podstawowa rzecz jest taka, że ja nie przeanalizowałam, dlaczego tak naprawdę chcę to zrobić. A wiedzieć, po co się coś robi, to jest, no umówmy się, podstawowa i dosyć istotna rzecz. Drugą sprawą jest to, że nie określiłam, jak ja to zrobię. A tak precyzując to, co muszę poświęcić, żeby osiągnąć ten cel. Bo nie wiem, czy myślisz w ten sposób o tym, kiedy jakieś przedsięwzięcie bierzesz na swoje barki. No to nie jest tak, że dołożysz sobie doby i tam wciśniesz to przedsięwzięcie. No życie tak nie działa. Coś jest kosztem czegoś. Czegoś innego nie zrobię w tym czasie, jeśli będę realizowała swój cel. Zupełnie nie myślałam wtedy takimi kategoriami. I z perspektywy tego, jak wyglądał mój dwa tysiące dziewiętnasty rok, to tak naprawdę pięćdziesiąt dwie książki w rok to jest takie przedsięwzięcie, które miało bardzo małe szanse na sukces, bo to jest książka tygodniowo. Mało, nie mało, dużo, niedużo. Zależy jaka książka, tak? Zależy ile masz wolnego czasu. Natomiast no, dla mnie wtedy naprawdę to Teraz jak o tym myślę, to naprawdę było to zupełnie pozbawione sensu. I jest takie ciekawe pojęcie o nazwie Goadosi. Pisze się Goalodicy z angielskiego, jako dążenie do realizacji nieracjonalnych celów. Przykładem tego zjawiska, nazwijmy to, jest wyprawa doświadczonych Himalaistów. Na czele tej wyprawy był Rob Hall i oni chcieli dostać się na Mount Everest. I było to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. W trakcie wejścia na szczyt pojawiają się problemy z wyposażeniem, narasta im opóźnienie, załamuje się też pogoda, ale przedsięwzięcia nie przerwano. Ośmiu uczestników tej wyprawy tak naprawdę nigdy z niej nie powróciło. I mimo bardzo jasnych sygnałów po drodze, że warto zmienić ten cel, być może porzucić ten cel, nie zdecydowano się na to. I mam nadzieję, że ty nie masz takich celów, które mogą skończyć się dla ciebie niebyciem na tym świecie. Natomiast często potrafimy w ten sposób myśleć o celach, że damy radę, że nie widzimy też często przeszkód. Tak jak, wiesz, ten koń, który biegnie z klapkami na oczach i mówi, nie widzę przeszkód. To my tak też często dosyć życzeniowo potrafimy podchodzić do swoich przedsięwzięć, mimo iż one nie zawsze mają jakby racjonalny sens, to czasami dostrzec to jest bardzo trudno. Inspiracją do tego odcinka, no, poza tym, że są moje własne przemyślenia na temat tego, jak ja sama sobie stawiam różne cele, to była książka bardzo ciekawa, którą ostatnio skończyłam czytać. Ego to twój wróg Ryana Holiday'a. Mam różne ciekawe notatki z tej książki. Jedną z nich jest to, że ważna jest umiejętność spojrzenia na siebie z dystansem. I to jest antidotum na nasze ego. Bo bardzo łatwo jest dać się w taki sposób niekontrolowany pochłonąć pracy. I Ryan Holiday o ego właśnie pisze w bardzo fajny sposób. Mam dla Was tutaj cytat. Ego to kapryśne dziecko w każdym z nas, które chce stawiać na swoim, ignorując wszystko i wszystkich. Potrzeba bycia lepszym niż, kimś więcej niż, docenianym za coś ponad wszelką rozsądną potrzebę, to właśnie ego. I będę z tobą szczera. Myślę, że to byłam ja wtedy. Ba, ja pamiętam, że w Sylwestra na przełomie dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku opowiadałam o tym moim celu znajomym. Później ten temat nie wrócił w mojej głowie, on też umarł <laughs> śmiercią naturalną. Ale wtedy mi się to wydawało absolutnie genialnym pomysłem.
Ważną rzeczą jest to, że ja też nie przygotowałam planu awaryjnego, a właściwie nie zrobiłam z tym celem nic, kiedy zaczęłam już dostrzegać, że on mnie przerasta i że prawdopodobnie trochę jest pozbawiony sensu. Przez co on po prostu, no tak jak powiedziałam wcześniej, umarł. To nie znaczy, że ja nie czytałam książek, ale ani świadomie nie podjęłam decyzji o tym, że porzucam ten cel, ani go nie zmieniłam. A przecież mogłam obciąć go o połowę chociażby i sobie sprawdzać postęp w swoim czytaniu. Teraz z perspektywy czasu, nie wiem jak ty na to patrzysz, ale powiem ci jak ja na to patrzę. Czytam książki inaczej. Minęły cztery lata prawie od tamtego czasu i teraz wiem, że przeczytanie dobrej książki w taki sposób, który jest dla mnie użyteczny też pod kątem tego, co tworzę dla ciebie tutaj w sieci, wymaga zrobienia dobrych notatek i w pewien sposób przetworzenia tej wiedzy, którą ja z tej książki wyciągam, bo mało co człowiek pamięta. Oczywiście jakieś wnioski, czy o czym była książka, to pamiętam. Natomiast widzę absolutnie kolosalną różnicę, kiedy czytam książki inaczej i robię po prostu z nich dobre notatki. Można czytać mnóstwo książek, tak po prostu, dla przyjemności i nic z nich nie wyciągać. I to też jest okej. Ja teraz chcę inaczej, bo wiem też, że podążanie taką ścieżką osiągnięć, na którą ja potrafiłam przynajmniej wcześniej często wpadać, to pułapka. I w książce Ego to twój wróg był taki fajny wątek, że kiedy człowiek wchodzi na tę ścieżkę, to spotyka też inne osoby sukcesu, nazwijmy to, taki cudzysłów tu w powietrzu, i możemy zacząć czuć się przy tych osobach nieistotni. Czyli chcesz czytać więcej, a nagle spotkasz osobę, która czyta dwie książki tygodniowo i możesz sobie pomyśleć, Jezu, dobra, tu nie ma o czym gadać, tak? Sęk w tym, że te inne osoby, które my postrzegamy jako takie wow, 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 nie wiadomo jakie, podobnie się czują przy innych. I ten cykl może się nie kończyć, ten cykl porównywania się do innych osób. Zresztą badania pokazują, że jest pewna korelacja pomiędzy porównywaniem się do innych, a chorowaniem na depresję. No i ten cykl porównań się nie kończy. To, co się kończy, to, co upływa, to nasz czas na tej ziemi. Więc pytanie, czy warto w ten sposób postępować. A ego, no cóż, jeśli nie jest ogarnięte, a moje wtedy na pewno nie było, to chce wszystkiego. I przyczynia się do tego, że się zajmujemy wieloma rzeczami I ja się tymi wieloma rzeczami w dwa tysiące dziewiętnastym roku próbowałam zajmować. Z innej strony może być też tak, że zupełny brak celów prowadzi do takiego marazmu, do poczucia, że życie przecieka nam między palcami. No i znów odpowiedź jest taka mało seksowna, bym powiedziała, bo jest nią szukanie złotego środka. Dlaczego ta metoda jest nieseksy? No bo nie da się jej banalnie ująć w kilku punktach. Wymaga obserwacji siebie. No i często tą odpowiedzią na różne pytania, które sobie wtedy zadajemy, jest odpowiedź: to zależy. Nasz mózg by wolał konkrety. <laughs> Podsumowując, jak nie stawiać sobie celów? Nie zastanawiaj się, po co jest ci ten cel. Nie określaj, w jaki sposób do niego dojdziesz, czyli co poświęcisz, czego nie będziesz robić, kiedy będziesz realizować ten cel. No, zdefiniuj go tak, żeby był nieracjonalny, żeby był niemalże niewykonalny dla ciebie w twojej obecnej sytuacji. Nie wykonuj żadnej autorefleksji po drodze. Daj pełne pole do popisu swojemu ego i nie przygotowuj planu B na takie sytuacje, kiedy cel okaże się zbyt duży, być może, bo przecież to niemożliwe, to nie twój przypadek. To taki mały dzisiaj antyporadnik i kawałek mojej historii o tym, jak nie stawiać sobie celów. W sumie jest to zabawne, że właściwie tak postawiony przeze mnie cel zbiegł się z początkami mojego bloga. Ktoś może sobie powie, że to jest hipokryzja. Ale cytując Dereka Siversa, gdyby to informacja była odpowiedzią, wszyscy bylibyśmy milionerami z perfekcyjnie wyrzeźbionymi brzuchami. Zdaję sobie sprawę, że w kontekście celów jestem teraz w innym miejscu niż wtedy i niepowielania moich błędów Tobie życzę. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony dzisiaj czas. My słyszymy się już za dwa tygodnie.